Pa, wyłącza. Pa, pa. Jaki pedał. Ja. Oj chuj, jaki grubas jebany pedał. Pedał.
Pedał pizda, twój stary ojciec, kurwa jebany, cel pierdolony.
Pa, chodź zobaczyć platfusa jebanego, pa.
Jebać twojego ojca w pizdę.
Ty ułomku jebany, wypierdalaj popiszonie.
Ruchałem twojego ojca w pizdę.
Pa, pa.
Ruchałem ci ojca, pedale.
Pa.
<laughs> Czy ja wiem, kurwa, żebyś ty się śmiał, kurwa?
Jebany. Pa, pa. Pa, grubas jebany, pa, jaki hippie pierdolony.
Żebyś ty się, kurwo, śmiał, pedale?
Pa, wyłącza. Pa, pa.
Jak ja ci ojca ruchałem na pizdę?
Pedał. Ja. Oj chuj, jaki grubas jebany pedał. Pedał.
Chuj ci w pi... Jak ty...
Pa, pa, chodź zobaczyć platfusa jebanego, pa.